Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: O tak mówię wam, jeśli ziarno pszenicy, gdy spadnie na ziemię, nie obumrze, samo pozostanie, a jeśli obumrze, wyda obfity plon. Kto kocha swoje życie, zmarnuje je, a kto nie dba o swoje życie na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Jeśli ktoś będzie chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam i sługa mój będzie. Jeśli ktoś będzie mi służył, uczci go Ojciec. Dzisiaj obchodzimy święto świętego Wojciecha, męczennika, pewnie wszyscy kojarzymy. Bardzo ważna postać stojąca u początków Kościoła w Polsce, ewangelizacji, po prostu tej całej historii chrześcijaństwa w Polsce. I dziś słyszymy Ewangelię, która nawiązuje do męczeństwa, konkretnie męczeństwa świętego Wojciecha, ale bardzo często właśnie we wspomnienia świętych męczenników czytamy tę dzisiejszą Ewangelię. Zresztą ona też jest bardzo często czytana na pogrzebach. Tak, w tej dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o tym, jak ważne jest, byśmy nie kochali życia. Właśnie. I teraz, czy to stoi w sprzeczności z tym, co parę dni temu, o czym sobie mówiliśmy, że Bóg jest obecny w naszych potrzebach? Czy to stoi w sprzeczności z tym, że Pan Jezus zajmował się takimi sprawami jak głód i rozmnażał chleb ludziom? Jak weźmy też inną historię. Na weselu zamienił wodę w wino, żeby mogło być wino na weselu. Teraz czy te słowa oznaczają, że tam Pan Jezus żartował, kiedy się troszczył o te takie przyziemne sprawy?
Myślę, że nie. Żeby zrozumieć, o co tu chodzi, warto sięgnąć do oryginału. Konkretnie mam na myśli te słowa, kiedy Pan Jezus mówi: kto kocha swoje życie, zmarnuje je. Kiedy tu jest właśnie o tym powiedziane, to użyte jest greckie słowo psyche, które oznacza oddech, tak najbardziej dosłownie, ale też, jak znalazłem w słowniku, że jest to tylko zwierzęca zasada odczuwania i że to jest coś innego niż pneuma, która jest rozumną, którą oznacza rozumną i nieśmiertelną duszę, i też jest czym innym niż zoe, która jest tą zwykłą żywotnością, takim po prostu życiem. Właśnie w Biblii, tam gdzie po polsku jest powiedziane życie, tam w oryginale greckim są te trzy słowa występują. Właśnie psyche, pneuma i zoe. I tak jak ja to rozumiem, nie wiem, może jakiś biblista mnie poprawi, ale tak jak ja to rozumiem, to słowo psyche oznacza bardziej życie w znaczeniu taki dobrostan, taki, chociaż to też nie jest chyba najlepsze słowo, oznacza no w każdym razie to, co jest w naszym życiu takie najbardziej, nie wiem, przyziemne, najbardziej, o może inaczej, najmniej duchowe, najmniej duchowe. I na pewno nie oznacza życia jako takiego w ogóle życia. Także jeżeli Pan Jezus mówi, że kto nie miłuje, że należy nie miłować swego życia, to nie ma na myśli właśnie tego zoe. Tam jak Pan Jezus mówi, że On jest życiem, to On właśnie mówi, jestem zoe. Czyli jestem taką zasadą w ogóle życia. Nie? Jestem życiem, pełnią życia właśnie. Nie? Tak więc jeżeli Pan Jezus mówi, kto kocha swoje życie, zmarnuje je, to nie ma na myśli takiego życia w ogóle. Tylko to, co w naszym życiu jest, jak tutaj jest w tym tłumaczeniu powiedziane, zwierzęcą zasadą odczuwania.
Bo zresztą sięgnijmy do kolejnych fragmentów, do kolejnych zdań, a konkretnie właśnie nie zdań, tylko do kolejnych części tego zdania. Tutaj jest, Pan Jezus mówi, kto kocha swoje życie, zmarnuje je, a kto nie dba o swoje życie, i tu cały czas jest używane to greckie słowo psyche, na tym świecie zachowa je na życie wieczne. I tu jest użyte słowo zoe. Zoe. Czyli chodzi o to, że jeżeli jakoś mamy pewien dystans, nie, do pewnych form, przejawów takich akcydentalnych, nie, naszego życia, to wtedy otwieramy się na pełnię życia, na życie prawdziwe. Wtedy dopiero. Mi się przypomina, jak to teraz mówię, to przypomina mi się fundament ćwiczeń świętego Ignacego, gdzie święty Ignacy mówi, że człowiek po to jest stworzony, aby Pana Boga swego chwalił, czcił, Jemu służył, przez to zbawił swoją duszę. Wszystko zaś inne na obliczu ziemi stworzone jest dla człowieka, aby mu pomagało dla osiągnięcia tego celu. Dlatego, i teraz to są te słowa, które przede wszystkim mam na myśli, dlatego trzeba nam się stać indyferentnym, w pewnym sensie obojętnym wobec wszystkiego, co jest na tym świecie. I w związku z tym dobrze jest nie pragnąć więcej życia długiego niż krótkiego, zdrowia niż choroby, bogactwa niż ubóstwa, pochwał, uznania, sławy niż wzgardy, odrzucenia. Właśnie kiedy Pan Jezus mówi o tym, byśmy nie kochali życia na tym świecie, to właśnie Jemu chodzi o to, żebyśmy się tak nie przywiązywali do tego, jakby byśmy nie stawiali w centrum naszego życia tego, czy będę żył długo, czy będę zdrowy, tego, czy będę sławny, czy będę bogaty. To nie znaczy, że nie mamy o to dbać. Ale jeżeli to postawimy w centrum, jeśli przede wszystkim o to w naszym życiu będziemy dbać, to stracimy coś, co jest dużo ważniejsze. Właśnie to zoe. Skupimy się na tym psyche, a stracimy zoe. A przecież chodzi o zoe, chodzi o życie, życie wieczne, życie pełne.
Tą pełnią życia jest oczywiście miłość. Właśnie niestety nie da się tak do końca kochać. Właśnie tu jest cały problem, że nie da się tak do końca kochać, jeżeli będziemy bardziej pragnęli życia długiego niż krótkiego, zdrowia niż choroby, bogactwa niż ubóstwa, sławy, popularności niż wzgardy, czy bycia takim po prostu niezauważalnym przez ludzi, niezauważanym, niedocenianym. Bardzo trudno będzie nam kochać, bo motywem naszych działań będzie zawsze, nie, pytanie, czy to mnie nie przyprawi o śmierć. Czyli nigdy nie zaryzykuję moim życiem, by ocalić kogoś, na przykład nawet własne dziecko, które przebywa w płonącym budynku. Albo będę zawsze się zastanawiał, no czy ta moja aktywność, to zaangażowanie nie odbije się negatywnie na moim zdrowiu. W związku z tym nigdy nie będę się specjalnie wysilał, nie będę się wystawiał na żadne ryzyko utraty zdrowia. Więc na przykład, nie wiem, niech się dzieje co chce, ale ja na przykład na mróz nie wybiegnę bez kurtki i tak dalej. Nie? A tymczasem może właśnie warto, nie? Może warto zaryzykować tym, że się przeziębię, by komuś pomóc. Komuś, kto na przykład, nie wiem, przewrócił się, być może złamał sobie rękę czy nogę. I tak dalej. Właśnie chodzi o to de facto, czy bierzemy jakby w tej dzisiejszej Ewangelii. Dla mnie to jest pytanie. Czy na pewno zawsze biorę pod uwagę to, że mam potrzebę wzbogacania życia, chronienia życia, wspierania życia? Tak, mamy wszyscy taką potrzebę. I teraz, żeby ją zaspokoić, ja muszę być gotów zaryzykować moje własne życie, zdrowie, stan posiadania, tudzież jakąś, nie wiem, reputację na przykład. Muszę być w stanie umieć zaryzykować. Ale ostatecznie na końcu tego wszystkiego, jeżeli kocham, pojawia się zoe, pełnia życia, życie wieczne, którym jest sam Chrystus.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.